Z nami pani Maria Zepchła. Dzisiaj w Nędzy takie wielkie wydarzenie, wydarzenie, o którym marzyła pani przez dłuższy czas. Kapliczka została oficjalnie odrestaurowana, może cieszyć wiernych.
Tak, wielki dzień, panie redaktorze. Kapliczka, ta kapliczka ma już wiele lat, bo powstała w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku i w zasadzie to był pierwszy generalny remont całości. W ten sposób dzięki pomocy władz, dzięki pomocy ludzi dobrego serca przekażemy następnym pokoleniom ten obiekt jako obiekt zadumy, modlitwy, wspomnień.
Skomentowałem, że ta kapliczka ma szczęście, że ma panią Marię i podtrzymuje swoje słowa. Wrócił tutaj dzwon, którego przez dłuższy czas nie było.
Dzwon został zdjęty, panie redaktorze, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo, ze względu, bo groził niebezpieczeństwem. To jest uchry-, ruchliwa ulica. Stan wieży był, stan wieży w jakiś sposób zmuszał nas do przeglądu i naprawy wieży. I w związku z tym strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Nędzy i z Powiatowej Straży Pożarnej w Raciborzu zdjęli dzwon. Później dzwon został przekazany do pracowni państwa Makoszów w Tarnowskich Górach, poddany renowacji dzięki dofinansowaniu Urzędu Marszałkowskiego.
Mhm. Przez dłuższy czas był też u pani w domu i, i zawisł. Kiedy on zawisł?
Za, moment.
Mhm.
To był, to była połowa, połowa maja tego roku.
Okej. Pani Mario, jeszcze jedno pytanie. Jak pani zdaniem ta kapliczka jest ważna dla mieszkańców Nędzy?
Bardzo ważna, bo z wyjątkiem ubiegłego roku, ze względu na prowadzony remont, tu rokrocznie jest czwarty ołtarz w czasie uroczystości Bożego Ciała. E, wcześniej odbywały się także procesje w dni krzyżowe. No i ludzie, babcie z wnukami przychodzą, ludzie proszą, by udostępnić kapliczkę, by mogli tu pomodlić się, spędzić czas.
Dziękuję.